Szanowni Państwo, dział prawny SEKA S A od dwudziestu lat świadczy specjalistyczne usługi doradztwa w zakresie prawa pracy. Odpowiadając na oczekiwania biznesu, doradzamy przedsiębiorcom poprzez doradztwo nakierowane na zapobieganie sytuacjom konfliktowym, tworzymy regulaminy oraz procedury wewnętrzne, a także wykonujemy audyt dokumentacji personalnej oraz odpowiadamy na szybkie pytania telefoniczne. Reprezentujemy również naszych klientów w sporach przed sądami pracy, a także w negocjacjach ze związkami zawodowymi. Szczególnym zainteresowaniem cieszą się nasze nowe usługi związane z optymalizacją czasu pracy, a także optymalizacją form zatrudnienia. Ich wspólnym mianownikiem jest szukanie takich rozwiązań prawnych, które wspierają rozwój biznesu. Nasi klienci cenią nas przede wszystkim za indywidualne podejście, skuteczność, a także szybkość w działaniu. Serdecznie zapraszamy do współpracy.